Legitymacja szkolna w smartfonie. Elektroniczne legitymacje dla uczniów w smartfonach ma przygotować Centralny Ośrodek Informatyki. Trwają prace nad porozumieniem między ośrodkiem a resortem edukacji. Do rozwiązania pozostają kwestie przekazywania danych dotyczących uczniów, powiedział D G P Radosław Maćkiewicz, szef C O I. Legitymacja w telefonie ma być pełnoprawnym dokumentem, który zastąpi te fizyczne. Będzie ją można pokazać na przykład kontrolerowi biletów w autobusie lub wykazać prawo do zniżek. Aplikację, podobnie jak mObywatela, będzie można pobrać z ogólnodostępnych sklepów. Zachętą dla uczniów ma być też możliwość personalizacji, będą mogli zmieniać jej wygląd. Elektroniczna legitymacja już pierwszego września? Jeśli pracę uda się zakończyć zgodnie z planem, e-legitymacje będą dostępne już od pierwszego września. Pracę nad elektroniczna legitymacja szkolną podjął już resort edukacji w czasie, gdy ministrem był Przemysław Czarnek. Przygotowywał ją wówczas Instytut Badań Edukacyjnych. Projektu nie udało się sfinalizować, tuż po wyborach został zamknięty, gdy ministerstwo podzielono na dwa resorty, Ministerstwo Edukacji Narodowej i Ministerstwo Nauki. Poprzedni projekt zakładał, że legitymacja zostanie uruchomiona w aplikacji mObywatel dwa kropka zero. E-legitymacje miały być dostępne dla uczniów, których szkoły nawiążą współpracę z Ministerstwem Cyfryzacji. Marek z L W A S, K S Info.